W świetle nowego prawa hulajnogowego myślę, że szybciej gdzieś dojdziemy po prostu biegnąc, niż jadąc hulajnogą, bo prędkość maksymalna na niektórych miejscach to jest 20 km na godzinę, jaką możemy osiągnąć, natomiast na chodnikach, z tego co pamiętam, to jest 5 km na godzinę, także zawrotna prędkość. Myślę, że szybciej po chodnikach jeżdżą rowery, no ale już nie mi to oceniać. W każdym razie, jeśli szukacie hulajnogi, która spełnia te wszystkie wymogi tak, żeby móc w naszym pięknym kraju jeździć legalnie, no to z pomocą przychodzi ta hulajnoga. To jest iEzway, czyli bardzo tania, wytrzymała i poprawna hulajnoga elektryczna. Zapraszam do materiału. Hulajnoga ma być swego rodzaju konkurencją dla Xiaomi, tej Essential. Mamy tutaj podobną cenę, ale też zbliżone do siebie parametry. Z tym, że te na papierze są na korzyść testowanego dzisiaj modelu. Hulajnoga, jak widać, składa się i tutaj jest taki bardzo podobny zaczep do tego, którego znamy z Xiaomi, tutaj na kierownicy. Podstawowy zatrzask z dodatkową taką czerwoną zapadką, która nam tutaj jakby jeszcze dodatkowo blokuje. Nie jesteśmy w stanie tego ściągnąć, dopóki nie wciśniemy właśnie tej czerwonej zapadki. Pod błotnikami z dwóch stron mamy pompowane koła. Silnik jest tutaj umieszczony z tyłu, razem z tarczowym hamulcem. Hamulec jest w miarę ok, na prędkość, jaką ta hulajnoga osiąga, jest to wystarczająco. Mamy też dodatkowy hamulec silnikowy, natomiast ten działa tak bardzo przeciętnie, raczej tylko przy niższych prędkościach. Lampka z przodu i z tyłu, ta z tyłu reaguje na nasze hamulce, zarówno ten tarczowy, jak i ten silnikowy. W momencie, kiedy zaczynamy hamować, to te lampki zaczynają mrugać. Standardowa kierownica, tutaj oczywiście hamulec ten silnikowy, ten tarczowy jest oczywiście tutaj. Tutaj dodajemy gazu i warto tutaj zaznaczyć, że nie jest to taki zero-jedynkowy gaz, gdzie niezależnie na której pozycji jakby trzymamy, to mamy pełną moc, tylko na przykład wciskając do połowy uzyskamy oczywiście połowę mocy. Mamy też odblask oraz dzwonek oraz wspominany wcześniej haczyk do przenoszenia. Komputer jest bardzo, ale to bardzo prosty. Wyświetla nam się tutaj tylko prędkość, bieg, na którym jesteśmy, czy mamy włączone światła, no i stan naładowania baterii. Wciskając raz włączamy światła z przodu i z tyłu, natomiast podwójne kliknięcie sprawia, że zmieniamy sobie tutaj biegi. Jest Eco, D oraz S. Na Eco możemy pojechać jakieś 6 km na godzinę, natomiast na S prędkość maksymalna to 20 km na godzinę. Nie wspomniałem jeszcze, że mamy tutaj amortyzator z przodu. Nie jest to oczywiście taka amortyzacja, jak mogliście zobaczyć na ostatnim filmiku o VZ, ale w połączeniu z tymi pompowanymi kołami bardzo dobrze zbiera takie małe nierówności, jak chociażby kostka brukowa, czy takie małe krawężniki. Oprócz tego oczywiście stopka obok portu do ładowania, no i wszystkie baterie są tutaj zamocowane jakby na podłodze. Kierownica nie jest regulowana i tych rączek nie możemy sobie ściągnąć, jak to jest w wielu hulajnogach. Natomiast wystarczy, że odkręcimy sobie tutaj te dwie śrubki i całą tą kierownicę możemy złożyć w ten sposób, więc jeśli macie jakiś dłuższy transport, no to taka możliwość jest. Sama hulajnoga, choć prosta, to wykonana jest bardzo solidnie. Nie ma tutaj żadnych luzów i wszystko to, co producent powiedział, że będzie, to jest i działa przyzwoicie. Co do samej jazdy, tak jak już mówiłem, prędkość regulujemy sobie płynnie, także to jest spory plus. Natomiast tej prędkości zbyt dużej nie osiągniemy, bo maksymalnie pojedziemy 20 na godzinę, więc no, jest to zgodnie z przepisami. No ale tak w realnym świecie jest to zdecydowanie za mało. No, 25 to jest moim zdaniem takie minimum. Silnik ma tutaj 350 W i jest w stanie wyciągnąć każdego do tych 20 km na godzinę, natomiast chwilę to schodzi. Ja ważę około 100 kg, maksymalnie ta hulajnoga jest w stanie uciągnąć 120 kg i rozpędzanie no niestety chwilę zajmuje, zwłaszcza jeśli jedziemy trochę pod górkę. Sytuacja dodatkowo komplikuje się, gdy zaczyna brakować baterii. Tak około na 30-40% ta moc ewidentnie spada. Nadal jesteśmy w stanie rozpędzić się do tych 20 km na godzinę, no ale tutaj to rozpędzanie jest już znacznie wydłużone. Bezproblemowo przy mojej wadze, czyli około 100 kg, na tej hulajnodze byłem w stanie przejechać jakieś 8 km przy bardzo zróżnicowanym terenie. Potem, tak jak już mówiłem, zaczęły się problemy z rozpędzaniem. Dalej mogłem spokojnie jechać, te 20 na godzinę, no ale właśnie, jeśli na przykład zatrzymaliśmy się albo wjeżdżaliśmy pod jakąś górkę, no to to rozpędzanie trwało bardzo, ale to bardzo długo, czyli tak komfortowo w 100% przy mojej wadze jest to powiedzmy 8-9 km takiego zasięgu. Oczywiście hulajnoga pojedzie dalej, no ale tak jak mówię, komfort spada. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Jeśli jesteście lżejsi, niżsi, jeździcie po bardziej płaskim terenie, no to oczywiście ten wynik będzie wyglądał u Was dużo lepiej. Co na pewno na plus? Po pierwsze, jakość wykonania. Jest zrobiona bardzo dobrze i czułem się na niej pewnie. Po drugie, mamy tutaj tarczowy hamulec oraz napęd na tył. No i przede wszystkim cena, bo nie ukrywajmy, że to jest największa zaleta tej hulajnogi. Co na minus? Trochę brakuje mi tej większej prędkości. Przydałoby się tak co najmniej te 25 km na godzinę, żeby nie musieć się na tym nudzić. Komputer mógłby być trochę bardziej zaawansowany. Nie mamy tutaj nawet licznika przebiegu. Wszystko musimy robić na zewnętrznych aplikacjach i nie aplikacji do tej hulajnogi, bo owa nie istnieje. No i w końcu zasięg. Ja wiem, że cena jest niska, no i głównie tutaj właśnie kosztują akumulatory, ale wydaje mi się, że do takich standardowych zastosowań pasowałoby mieć chociażby te 12 km takiego pewnego zasięgu. Komu mogę tę hulajnogę polecić? Jeśli ważysz tak do 70 kg albo jesteś po prostu młodszy, to myślę, że spoko, jako powiedzmy pierwsza hulajnoga, żeby pojeździć, zobaczyć. Strasznie droga nie jest i jak na to, co oferuje, to myślę, że to jest cena przyzwoita. Nie ma co prawda takich osiągów jak Kugoo S1, która jest podobnie wyceniana, ale z drugiej strony ta jest dużo lepiej wykonana. Czy poleciłbym komuś cięższemu, żeby to kupić? Jeśli korzystasz z tego tylko po to, żeby raz na jakiś czas pojechać do sklepu albo do pracy masz mniej niż 4 km w jedną stronę, no to wtedy ok, jeżeli potrzebujesz czegoś małego, lekkiego i przede wszystkim taniego. A jeśli nie ta, to odsyłam do playlisty z innymi hulajnogami, gdzie możecie zobaczyć sobie, jakie są jeszcze opcje. Link do sklepu, z którego możecie kupić tę hulajnogę, znajdziecie w opisie tego filmu wraz z kuponem zniżkowym, a Was pytam oczywiście, co myślicie na temat tego sprzętu? Czy jest wart swoich pieniędzy Waszym zdaniem, czy może nie? Być może macie jakieś inne propozycje, które powinienem przetestować. Koniecznie dajcie znać. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na Instagrama oraz Facebooka. No i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!